Kacper, e, pytanie do ciebie. Kacper, e, duża część fanów twojego oponenta uważa, że odwracasz kota ogonem i robisz z siebie ofiarę, mimo że ty jesteś tutaj winny. Przypominam, mówimy tutaj o fanach twojego oponenta, czyli o osobach, które no z zasady jakby nie będą po twojej stronie. E, czy masz wyrzuty sumienia w związku z tą sytuacją, że wasza przyjaźń się skończyła, czy uważasz, że całość winy leży po stronie Marcina?
Okej, tak więc jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka chciałbym Was zachęcić do zainstalowania nowej przeglądarki, która pozwoli Wam zarabiać za samo korzystanie z niej około stu do stu pięćdziesięciu złotych miesięcznie. Jedyne, co trzeba zrobić, to zainstalować ją po prostu z linku podanego w opisie i korzystać z niej przez miesiąc, a pieniądze te będziemy mogli sobie spokojnie wypłacić. Jeśli interesuje Was ten temat i chcielibyście na przykład zarabiać sobie tysiąc złotych, dwa tysiące złotych przez internet, zobaczcie sobie drugi link do strony, gdzie po prostu jest dużo różnych fajnych sposobów na zarobek w internecie, a ja już nie przedłużam, tak więc wracamy do odcinka.
E, ja powiem tak. Ja jestem osobą, e, każdy to właśnie z osób jakichś, e, gdzie znamy się prywatnie i w prywatnych relacjach. Ja jestem osobą, która e, stara się wybaczać jakiegoś e, znajomym, jeśli popełnią, popełnią jakieś błędy. Nie mówię, że ja jestem jakiś święty czy coś, ale, ale zawsze każdy zasługuje na drugą czy kolejną szansę. E, po prostu po- za którymś razem e, stwierdzam, że trzeba uciąć coś, jeśli jest to toksyczna relacja. E, czy ja robię z siebie ofiarę? E, Lexi chyba nawet, e, obecna e, koleżanka Marcina, bardzo dobra. E, w wywiadzie teraz chyba jest e, na pierwsze na czasie, filmik z Wersow, widziałem, że tam było pytanie i, i Lexi powiedziała, że wcale się nie dziwi mi, że mam takie problemy do Marcina e, i że Marcin odwalił wiele rzeczy, więc e, skoro to mówi osoba z jego prywatnego grona i z jego najbliższej, teraz chyba z najbliższych kręgów takie rzeczy, no to chyba ja już nie muszę nic dodawać, bo to jest wszystko wyjaśnione.
I'm not the only one, Kacper. Ty też się trochę naodwalałeś. To się tak jakby równoważy.
Ale nie mówimy teraz o tym. Ja mówię, tak, przed chwilą powiedziałem, że ja też nie jestem święty, też zrobiłem jakieś swoje rzeczy, ale to Lexi mówiła, że się nie dziwi mi wcale, że mam taki problem do ciebie. Więc skoro Lexi, osoba, która jest twoją dobrą kumpelką, z którą spędzacie czas, mówi takie rzeczy, no to coś musi znaczyć.
Dobra, powsta...
Jeśli osoby z twojego kręgu mówią, że, że to nie jest przypadkowy konflikt, tak? Ja tutaj... Y...
Owszem, konflikt nie jest przypadkowy, ponieważ zachowujesz się jak kawał, za przeproszeniem, chuja, więc...
A to jest klasyka. Dlaczego tak się zachowuje Marcin? Uargumentuj to, bo ty potrafisz tylko zarzucać na mnie jakieś rzeczy, a nie możesz tego uargumentować. Jak zadaję ci jakieś konkretne pytania i daję ci konkretne argumenty, to ty od razu zmieniasz temat. Nie potrafisz podjąć rozmowy.
Kacper, Kacper, teraz przesadzasz. E, przypominam, bo podejrzewam, że odnosisz się do naszych ostatnich wiadomości prywatnych.
Nie, odnoszę się od wszystkich naszych rozmów, jakie tutaj przeprowadziliśmy.
Przypomina, zadawałeś... Za, jakie ty mi pytanie? Zadaj mi konkretne pytanie, proszę.
Dobrze, nie chce mi się wracać do tego wszystkiego.
No nie, no nie, no dawaj, śmiało.
Dobrze, czy Marcin, dobrze się e, powiedziałeś, wróćmy na przykład do tego wywiadu z Mateuszem Kaniowskim, gdzie e, przyznałeś się, że donosiłeś na mnie jako będąc kumplem.
A prze... Mhm.
I mówisz tak, mówisz, że e, ty byłeś lepszym wtedy kolegą Stewarta, więc e, stwierdziłeś, że to jest normalne zachowanie i że powinieneś tak zrobić. I dla mnie jest to dziwne, bo pamiętam na przykład, jak byliśmy w domu X i jak Stewart...
Tak, i Stewart mógł na mnie liczyć, a jak już jesteśmy przy, przy Kaniowskim, to może powiesz, e, jak się dzisiaj w stosunku do niego zachowałeś, jak nie chciałeś mu udzielić wywiadu, bo powiedziałeś mu, że, e, że udzielał wywiad, e, bo, że ja mu udzielałem wywiadu, że z konfidentem rozmawiał i dlatego nie rozmawiasz z dziennikarzem sporto- sportowym, co świadczy o tobie, Kacper.
I jak... Czekaj, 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 daj mi dokończyć. Daj mi dokończyć. Daj mi dokończyć. Nie było takie... Nie, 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 poczekaj, poczekaj chwilę. Zaraz wrócimy do tego tematu, wróćmy do tego, bo znowu uciekasz, widzisz, Marcin? Znowu żyłka na szyi wyleciała i znowu jest, kurde, spinka. Wróćmy do tematu, słuchaj, mordo. Mówisz, że Stewart mógł na ciebie liczyć. Ja pamiętam sytuację, jak Stewart trafił do szpitala i to ja z nim siedziałem w tym szpitalu, a ty sobie latałeś po mieście. Pamiętasz taką sytuację?
Nie, bo ja wtedy byłem w Kenii.
A, to dobrze, dobrze. No to może tak nie było.
I wielokrotnie też bywałem ze Stewartem w szpitalu i to chyba nie jest pole do tego, żeby dyskutować, kto ile razy był ze Stewartem w szpitalu.
Nie mam konkretów. Dobrze, dobrze, ale to tak czy siak. Już nie, nie mówmy, kto był lepszym kumplem kogo, bo to nie o to tutaj chodzi. Czy to dalej ty nie uważasz, że nie jesteś konfidentem, jak się rozpruwasz na swojego ziomeczka? No, przepraszam bardzo, dla mnie to jest jednoznaczna akcja.
A czy ty dalej będziesz się trzymał jednego tematu? O, już ostatnio odpowiedziałem ci na to pytanie. Nie, nie uważam się w żadnym stopniu za konfidenta.
Czyli nie uważasz, że donoszenie na swojego ziomka, bo yy, donoszenie na swojego ziomka, bo ktoś jest yy, też twoim ziomkiem, nie jest konfidenctwem. Do agencji jakiejś obcej, w sensie. Ja uważam, że jak jesteś z kimś w relacji i...
Znowu wpadasz w słowotok, którego nikt nie zrozumie, Kacper.
No dobrze, to odpowiedz na pytanie. Nie uważasz się za konfidenta, zakończa, zakończamy temat. Powiedziałeś, że nie, przepraszam bardzo. Trochę się zagalopowałem teraz, zestresowałem się. Ja tak mam na wypowiedziach publicznych, ale... Yy,
Obyś w ringu tak nie miał. W oktagonie.
obym w ringu tak nie... W ringu właśnie nie będę miał. Może lepszy jesteś w gadce, ale jak widać w walce nie jesteś lepszy. Nosek masz już obity i obiecuję ci, Marcin, że zniszczę cię w tym oktagonie. Rozumiesz to?
Ej, czułem, że się tego noska przyczepisz. To znaczy, to znaczy...
Rozumiesz to? Bo ja wiem, że ty jesteś mocny. Ja ty, wiem, że ty jesteś lepszy tutaj w gadce i czujesz się lepszy w gadce. Tylko ja myślę, że w oktagonie nie będziesz już taki mocny.
No to może źle myśli.
Zobaczymy, jak, zobaczymy, czy wtedy będziesz taki wygadany i czy wtedy będziesz odbijał piłeczkę.
Ale ja wtedy nie będę nic gadał, po prostu będę...
Ostatnio mówiłeś, że wyjaśnimy to w oktagonie. Że pogadamy o tym w oktagonie.
Ale my tam nie idziemy rozmawiać, tylko się bić, jeśli jeszcze tego...
Ale to ty powiedziałeś, że pogadamy w oktagonie, pamiętasz?
<laughs> Kurwa.
To ty tak mówiłeś na pierwszej konferencji, czy na jakimś wywiadzie, że pogadamy. Co, znowu się zestresowałeś?
Nie, ja nie jestem zestresowany.
No widzę, że żyłki...
Ja dalej się trzymam swojej wersji.
Jest w końcu stresik.
Dalej mówię, że podam ci rękę, dalej nie uważam się za konfidenta i dalej uważam, że nigdy nie mogłem na ciebie liczyć.
No tak, bo ty chcesz mi podać rękę. Nigdy nie mogłeś na mnie liczyć, czyli wtedy jak się za ciebie wstawiłem, to nie mogłeś na mnie liczyć?
To nie jest liczenie? Ja nigdy na ciebie chyba nie mogłem liczyć w takim razie. A ty się nie odzywaj, bo się obiec... Nie odzywaj się, bo się opiekowałem twoim synem, a ty jesteś kolejny.
To może chodź tu, chodź, chodź, dam ci mi...
Na poprzedniej konferencji, co?
chodź, dam ci mikrofon.
Na poprzedniej konferencji witałeś się ze mną, podawałeś łapkę, a teraz jesteś y,
Drodzy...
Nie, nie, to ty do mnie podszedłeś i ty się przywitałeś ze mną.
fighter? I co?
Ty się moim synem opiekowałeś, tego syna sprzedałeś, podbiłeś sobie fame na nim.
Przywitałem się. A nie?
Jesteś kur... zwykłym śmieciem.
Ja słucham, to zapytaj się, do...
Jesteś zwykłym śmieciem. To, dzie to dziecko do ciebie pisało przez trzy miesiące i prosiło cię o spotkanie, o to, że chce się z tobą spotkać, o to, że chce z tobą film nagrać, a ty za każdym razem nie miałeś czasu, bo byłeś zapracowany, a później przestałeś się odpisywać.
I co uwa...
Błoński, jesteś, jesteś śmieciem, rozumiesz?
Słuchaj, słuchaj, kolesiu. Ja jestem śmieciem.
Jesteś śmieciem, który zniszczył Team X, jesteś śmieciem, który sprzedał Dubiela. E, stary,
I co jeszcze zrobiłem? Co jeszcze zrobiłem? Gościu, wprowadziłeś swojego dzieciaka do projektu, żeby zarobić na tym pieniądze, a ja byłem osobą, która się nim opiekowała tam w środku.
wiesz co? E, tak. Mordko, ja mam wystarczająco pieniędzy, ja nie muszę zarabiać na swoim dziecku.
I to potwierdzi każda. Tam się... No to chciałeś może go wypromować, nie rozumiem, bo to jest małe dziecko, któremu powinieneś dać pochodzić do szkoły.
Rozumiesz?
Niech on sam zadecyduje.
Ale on chodzi do szkoły, chodzi do szkoły.
Niech on sam zadecyduje, czy będzie chciał się pokazywać w internecie.
Mordo, ale on jest bardziej rozwinięty niż ty emocjonalnie.
I nie mów mi, nie mów mi, nie mów mi, gościu, że ja chciałem się wybić na twoim dziecku, tylko ty chyba chciałeś się wybić na swoim dziecku, bo wstawiasz sobie fotki ze swoim synkiem, żeby promować swoje
O czym ty mówisz? Nie, nie, ty sobie robiłeś dobre serduszko, ja sobie usiądę.
Dobrze.
sklepy i swoje ciuchy. I
Dobrze, moi drodzy.
Ale jakie moje ciuchy?
proszę, niech on zejdzie.
Moi drodzy, ponieważ my tutaj nie
Ale jakie moje ciuchy? Mordo!
Kim on jest w ogóle?
wiemy, nie wiemy za bardzo.
Po co, po co tutaj jesteś?
Mordo, jesteś, jesteś zakłamany. Nagrałeś szesnastkę, w której na tych wszystkich ludzi tutaj mówiłeś, że są śmieciami, że są gównem, a teraz na influencerstwie zarabiasz, tak?
Ja jestem zakłamany. Jeszcze raz.
Mówiłeś, że to jest szambo, mówiłeś, że to jest szambo, to dlaczego nie usuniesz Instagrama, którego dostałeś?
Mówiłem... Mówiłem, youtuberzy, nikt z was sam sobie nie wierzy, bo ty sam chyba nie wierzysz w to, co mówisz teraz, gościu.
Nie, ja wierzę. Wierzę w to, że jesteś śmieciem bez zasad, tak, wierzę, tak, jesteś, jesteś zerem, Błoński.
No ja nie wierzę. Tak uważasz? Tak uważasz? To dobrze, najpierw pokonam twojego koleżkę, a później po tej walce mogę wyjść do ciebie.
Ale ja mogę do tej walki z przywiązaną ręką do kostki wyjść.
Tak? No to super, to super.
Byku.
To robimy to.
Będziesz tak samo płakał, jak płakałeś na wszystkich rozmowach w agencji, rozumiesz?
Dokładnie tak.
Tak.
Powymyślaj sobie teraz.
Ale ja nie wymyślam.
Powymyślaj sobie.
Tak samo będziesz płakał po
Powymyślaj.
Ej, on nie,
walce z
Ty
on nie, wy,
Marcinem.
Dobrze.
on nie wymyśla akurat.
Powymyślaj
Będziesz
Dobrze, panowie,
sobie.
ta, po walce z...
To jest...
dziękujemy bardzo.
O, teraz się zebrali. Team we dwójkę będą gadać na mnie. To jest niesamowite właśnie.
Dziękujemy bardzo. Marcin, przejmij mikrofon.
Jesteś śmieszny.
Najpierw zbiło cię, najpierw zbiło cię życie, a teraz zbije cię Dubiel.
Jesteś śmieszny, gościu. Jesteś śmieszny. Jesteś śmieszny.
Panowie, panowie.
Zmiotę cię, gościu, kolejnego.
Mnie?
Tak. Tak.
Proszę oddać mikrofon.
Bo jesteś dla mnie śmieciem, że podajesz rękę mi wcześniej.
Marcin, Marcin, weź mikrofon.
Ja ci nie podałem ręki. To ty do mnie
Nie podałem.
Weź mikrofon już.
No to ci podszedłem, podałem ci rękę, to co?
podszedłeś i mnie poklepałeś po plecach. Chłopkę, chłopaku, chłopaku.
Jak uważasz mnie za fałszywego kogoś, to było, gościu, nie podawać mi ręki i się nie uśmiechać. Jak ci powiedziałem, że schudłeś i że dobrze wyglądasz, to się uśmiechnąłeś.
Ale ja ci nie podałem ręki. Poklepałeś mnie po ple... A ja ci podziękowałem. A ja ci podziękowałem i się uśmiechnąłem.
A później przy klasku i taki jesteś?
Dobrze, panowie, panowie, możemy się tak przekrzykiwać do jutra.
Chudy.
Ale zbije cię ten Dubiel. Być zbitym przez Marcina.
Proszę,
Zbije mnie, na pewno mnie zbije.
Ja myślałem, że niżej nie upadniesz, ale upadniesz dwudziestego pierwszego.
A ty też mnie zbijesz, tak? Ty też mnie zbijesz, ty też mnie zbijesz.
proszę oddać. Dobrze, dziękujemy serdecznie. Tutaj widzimy, tak, tutaj widzimy, że no Kacper, ty chyba y, podobnie jak Marcin Najman i jak Don Kasjo, do ciebie będzie duża kolejka y, osób.
Mamy już kolejnego. Ja zapraszam tutaj, tylko <laughs> Nie zasłużył.
Do wyjaśnienia.
Weź, ty się nie odzywaj tam.
Dobrze, ale spokojnie. Kacper, ale chciałbym teraz zupełnie zmienić klimat i chciałbym ci zadać bardzo poważne pytanie.
Słucham. Jasne.
Podczas face to face'a z Marcinem zadałeś rywalowi pytanie o jego wartości. Jakimi wartościami się kieruje? Jakimi wartościami w życiu ty się kierujesz?
E, ja mam, w sensie ciężko to opisać jakoś słowami. E, ja jestem pewny, że, że ludzie wszyscy, którzy są dookoła mnie i którzy ze mną trzymali od zawsze, to widzą, jaki jestem i ja nie muszę tego udowadniać. To, że osoby takie jak Marcin mają jakieś problemy, bo y, moim zdaniem zachował się wiele razy nietaktownie, to, to oni mogą tak uważać, ale na przykład mamy kolegę, mówisz, że potraciłem wszystkich przyjaciół. Mam na przykład e, cały czas moim bardzo dobrym przyjacielem jest Karol e, Blowek, z którym zaczynałem i jakoś nie potraciłem z nim kontaktu. On jest normalnym, w porządku facetem i nic takiego się nie stało. Jak trafiałem na takie, za przeproszeniem, słabe osoby jak wy, bo nie będę tutaj przeklinał, nie będę się unosił, no to, to się kończą moje znajomości, bo ja jestem taki, że po chuj mam się trzymać z ludźmi.
Już nie? Nie będę tutaj przeklinał. Po chuj mam się trzymać.
No dobrze. No są tu emocje, są tu emocje, mordo, no.
Kacper!
Jestem młodym chłopakiem, co ponoszą mnie emocje, jest tutaj sto parędziesiąt tysięcy ludzi, więc, więc mogę się zagubić przez chwilę, no ale słuchaj.
Ja tu widzę sto osób.
Dobrze, panowie, przed wami jeszcze ważenie, gdzie będziecie mogli spojrzeć sobie w oczy. Przed wami oczywiście walka dwudziestego
Może
Ale nie będą mog-
pierwszego listopada.
spojrzyjmy sobie teraz.
ale nie będą mogli pogadać, Alko, a niech się wygadają.
No.
Właśnie nie wiem, po co tu przerywacie. Ty w ogóle nie wiem, po co się odzywasz, bo to nie jest konferencja między nami. Ciebie mogę wyjaśnić po tej walce.
Może face to face.
Możemy wyjść, zapraszam na sparring. Nie musimy iść na żadne F M M A. Przyjdź na matę i zobaczymy. Przyjdziesz? Przyjdziesz? Obiecujesz to? Obiecujesz to? Ty też się nie odzywaj tam jakiś kolejny kurwa bohater.
Ale Kacper już po gali.
Przyszli w pięć osób teraz. Ale ja mówię, że po walce będziemy walczyć. W ogóle co ty mówisz? Przyjdź po walce na sparring i cię wyjaśnię i tyle. I z tobą skończyłem temat. Wyjaśnię tak samo tamtego, co tam się chichra. Zobaczycie.
Ja myślę, że na pewno zrobimy dzisiaj...
A jak przegram, to będzie lekcja pokory na YouTubie, filmik Kacper Błoński i Essa.
Na pewno dzisiaj zrobimy face to face Marcina z Kacprem. Także
Weź, po chuj on się odzywa.
myślę, że zrobimy face to face Marcina z Kacprem dzisiaj.
Tak, Wojtku? Dobrze.
Myślę, że widzowie tego by chcieli zdecydowanie.
Okej, w takim razie pytanie do Marcina Dubiela. Przeciwnik zarzucił ci, że gdy w Team X zaczęło źle się dziać, nie potrafiłeś przejąć sterów i być liderem, który był potrzebny. Czy uważasz to za słuszny argument? Czyli czy nigdy nie pisałeś się na bycie liderem?
Nie no, jakby moja pozycja w teamie od samego początku była jasna. Ja pomagałem w organizacji, ale ja nie miałem żadnej władzy tam, ponieważ to agencja tworzyła team. I, i nie miałem tutaj nawet pola do tego, żeby przejąć pałeczkę.
Okej. I w takim razie ostatnie pytanie i przechodzimy do face to face'ów. Wojtek, zastanów się, kogo tam chcesz e, dobrać, żeby zostawić też coś na e, kolejne e, wydarzenia. Kacper, naigrywałeś się z rywala, że porusza się jak paralityk. On zarzucał ci...
Nie, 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 cofnij, to, przepraszam bardzo.
Tak?
Powiedziałem, napisałem do niego, że słyszałem, bo doszły mnie takie informacje, że koledzy jego z sali mówią, że porusza się jak paralityk. Ja nie, po nie powiedziałem, że Marcin Dubiel porusza się jak paralityk, tylko że usłyszałem, wiesz o co chodzi.
Okej, dobrze.
Jakbyś ty to powiedział, tak, tak, nie, nie napisałem do niego tak.
Że usłyszałeś taką opinię. Tak, że usłyszałeś opinię. No to w porządku. W takim razie jakby cofamy to, jakby usłyszałeś opinię, że porusza się jak paralityk. On zarzucał tobie zbyt wielką pewność siebie. Co w przypadku, gdy to Marcin wygra tę walkę? Czy odszczekasz te słowa?
E, Po pierwsze, wydaje mi się, że są nikłe szanse Marcina na to, żeby wygrał tą walkę. Jeśli wygra tą walkę, to rzeczywiście nie mam problemu, żeby powiedzieć, że, że on to wygrał. No, to jest oczywista decyzja. Potrafię się przyznać do tego, do, potrafię się przyznać do porażki. Nie sądzę, żeby wygrał, bo z Marcinem już nieraz się tam tłukliśmy i nieraz się przerzucaliśmy i Marcin zawsze wychodził przegraną stroną, więc yy, nie sądzę, żeby w trzy miesiące mu jaja urosły po prostu, bo może podszkolić się troszkę, ale że, żeby był gotowy do walki, to, to uważam, że, że jeszcze długa droga.
Marcinie, jak się do tego odniesiesz?
Nie no, o moje ja się nie martw, Kacper. Ja bardzo się cieszę, że e, twoja sztuczna pewność siebie.
Moja sztuczna pewność siebie. Ile razy dostałeś w łeb?
Ale co mnie... Co? Czemu teraz uderzasz do jakiejś takiej sytuacji?
No co?
Jesteśmy po dwa...
Ale co?
Bo jestem po trzech miesiącach treningu.
Nie czujesz się? I co? I teraz jesteś fighter.
Jestem po trzech miesiącach...
Teraz jesteś gala fighter, tak?
Nie, nie twierdzę, że jestem fighter.
Nosek poobijany, oczko podbite.
Ale zrobiłem wszystko, co w mojej mocy. No owszem, owszem. Pod...
Bronić się nie umiesz?
Zrobiłem sobie to teraz, żeby, żeby na gali pokazać tobie.
Co myślisz, że będziesz twardszy, jak teraz dostaniesz na sparingach? Czujesz się mocniejszy teraz, czy jak jest?
Tak, czuję się mocniejszy.
Zobaczymy, jaki jesteś mocny w oktagonie. Zobaczymy.
Tak szczerze, wiesz, tak szczerze, stary.
Miłe, miłe.
Szczerze powiedz trzy słowa.
Trzy słowa równo.
Nie, po prostu w trzech zdaniach powiedz do, do Marcina, co sądzisz, bo
Trzy słowa, nie lubię cię.
Nie lubię Marcina. <laughs> Nie, co mogę ci powiedzieć?
Trzy słowa. Don Kasjo Król.
Co mogę ci powiedzieć, Marcin? Mam nadzieję, że tak jak udajesz tutaj, że jesteś świętoszkiem, tak uda ci się udawać, że jesteś fighterem. Zobaczymy, czy się przygotowałeś. Ja trenuję tak ostro i nie mam, nie mogę się doczekać.
Myślę, że w siedemdziesięciu procentach nie trenujesz tak ostro jak ja. O czym zresztą świadczy twoja nienaganna twarz.
Uuu, uuu, bo potrafię się bronić, a ty dostajesz w łeb po prostu od koleżków na sparingach, rozumiesz to?
Twoi
Zobaczymy, wyjdziemy.
ludzie, ludzie w twoim klubie mówią co innego.
Teraz pokazałeś, jaki jesteś, teraz pokazałeś, że jesteś taki fighter. Zobaczymy, zobaczymy. Ja chętnie wyjdę i jestem pewny, jestem pewny, że jak poczujesz pięści na swojej twarzy, To skończy się twój uśmieszek na twarzy i tam nie będziesz mógł udawać.
No zobaczymy już w sobotę, Kacper. Ale ja nie mam zamiaru się tam do ciebie uśmiechać. Idziemy się bić, Kacper.
O mordo, teraz się uśmiechasz, a te, wtedy nie będzie ci do śmiechu.
No owszem, no nie będzie mi do śmiechu, bo będziemy się bili, gościu.
Zobaczysz, zobaczysz, jak dostaniesz w łeb, jak dostaniesz w łeb. Ty myślisz, że, że masz szansę? Naprawdę wierzysz w to?
Ale czym? Tym swoim high kickiem, którego tak cały czas trenujesz?
Wierzysz w to? Wierzysz w to?
Słuchaj, u ciebie też sporo mówią.
Wierzysz w to?
Dobrze, panowie, myślę, że
Zgaszę cię, gościu. Będziesz spał. I nie, nie znokautuję cię.
No, to jest jedyne, co ci zostało.
Nie będę cię nokautował jak najszybciej.
To jest jedyne, co ci zostało.
Będę cię bił, będę cię bił, żebyś nie chciał nigdy wracać do oktagonu.
Zraziłeś do siebie ludzi.
Dziękuję.
face to face, drodzy państwo, main event.
Odpalcie muzykę.
Marcin Dubiel kontra Kacper Błoński. Tyle padło słów cierpkich, niemiłych, niegrzecznych, wulgarnych. To wszystko znajdzie swoje rozwiązanie, znajdzie weryfikację w oktagonie dwudziestego pierwszego listopada. Tak kończy się przyjaźń. Odsunął mikrofon. Chciał, żeby te słowa słyszał tylko rywal. Oj!
Taura jest pojebana. <laughs>
Marcin Najman skomentował, że poszli jak w Wielkiej Pardubickiej.
Chłopaki się szczerze nienawidzą, naprawdę.
Rzeczywiście.